Zdjęcia na koniach? Ale takich kucykach, czy takich jakichś dużych, takich dorosłych, kurwa, umięśnionych, takich z żyłą taką?
No, no takim dużym, no takim dużym, kurwa, żelastym, no.
Żelazny. <laughs> Czyli ktoś cię zastąpił, mówisz?
No nie <laughs> wiem w jakim sensie, no kurwa, jak konie z nią w CS-a grają, to spoko, no.
<laughs>
To można powiedzieć, że ktoś mnie zastąpił.
Dobrze, wiesz, o co mi chodzi, udajesz teraz głupa. I drążmy tego tematu dalej, bo Szokobons będzie zazdrosny.
Tak, Kaśka, kurwa, zazdrosna. Ona wiecznie jest zazdrosna, kurwa, jak chcę do niej jechać, to nie. Kurwa, trinketa żeś nie kupiłem z wrażenia.
Nie wpuszcza cię do domu, czy co?
Bo Kaśka adresu mi nie chce podać.
Ale ona chyba podawała.
No tobie podawała, bo na PGA się miał z nią spotkać.
No ale...
Żeś kurwa stchórzył z Jarwilem.
Co? Nie, to... No chyba cię powaliło, to nie tak było.
Co tak?
A jak, a jak?
Czemu Oriker tak krzyczy i go słychać?
Mieliśmy się spotkać, a ona nagle pisze, że wyjeżdża tego samego dnia. No to co?
Kaśka właśnie, jak to było, kurwa?
Co poradzę? To moja wina?
Powiedz swoją wersję, Kaśka.
Cio, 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 teraz będzie wersja.
Co?
To Oriker się nie spotkał z tobą, czy ty z Orikerem i Jarwilem? Na PGA wtedy.
Ja z Orikerem.
No przecież mówiłem, że to tak było.
Dlaczego? To bałaś się, że cię zabiorą do islamu?
My do niej piszemy, że ma wbijać na PGA, a ona pisze, że wyjeżdża tego samego dnia. No to co poradzić?
No właśnie. Co poradzić?
To jej wina.
Interesy ważniejsze, trzeba było do Niemiec jechać, tak?
Ta bała się, majtki cnoty były gdzieś tam schowane.
Szmaty, ja pierdolę.
Nie no, Kaśka pojechała kurwa dawać Goebbelsom za Rosję, nie?
No ale akurat w Niemczech to miała duże szanse, nawet z klatą taką płaską.
Ja <laughs> powiedziałem, że jedzie kurwa truskawki zbierać, nie?
Szparagi, kurwa.
Wchy shield na pierwszym.
No co?
Uważaj, żeby mnie stilnął.
Zostawiłem Q sobie specjalnie na koniec.
Dobrze, bo potem byłby rage.
Co ty?
Przez rage, jak stylujesz.
Kurwa, to nie był
No ale to nie moja wina, to jest wina junglera wtedy.
O, zjebałeś, Oriker.
dobry pomysł, żeby kurwa robić ten.
Nie, no dostałem go, tylko Bóg był jakiś.
Tylko ty nie masz wcale AD.
Kurwa, teraz tą Dianę na topa puścili, co za kurwa.
Mówię, że wziąłem armor Peneruny, ale potem gwałci ten Twitch tak, że po prostu mówię ci, na hita.
Też mi się tak zdaje. Robisz jomu? I botrka?
Tak, i wtedy jest taki gwałt, że...
Masz bąbelka ślicznego, bij.
Nie.
Bąbelku śliczny, bij.
<laughs> Nie, powiedziałem, że masz bąbelka ślicznego, a nie bąbelku śliczny. Omega.
I szczur jest piękny, zobacz na szczura.
Propo, słyszysz? Propo słyszy i propo nie akceptuje tego.
A wpierdoliłeś ser?
Nie.
No to przegraliśmy.
O, domofon, kurwa. Kaśka, klienci.
No domofon, słychać?
<laughs> Klienci.
Ale to u mnie jest domofon, nie?
<laughs> To on na ciebie dzwoni.
Ła, ła, nie, nie, nie.
Jebać, po prostu nie odbiorę, no.
A może pizza przyjechała?
Że Jarvis przyszedł.
Ale musiałbym zapłacić za nią.
Odbiera.
Jarvis przyszedł z koleżankami, kurwa, obok.
Ale nie, bo one, nie, on nie ma drzwi.
Otwiera, a tam wiesz.
Jarek nie wychodzi na dwór przecież.
Ale dwór przychodzi do niego, kurwa.
Idę na mida.
Sądzę.
Nikt nie dzwonił, nikt nic nie mówił,
Ty, Korinie, ale
Furcik.
pewnie to...
coś widzę, że bardzo chcą się dostać do ciebie pewnie.
No, pewnie jakiś listonosz czy chuj wie co, mam to gdzieś.
Ty może to ten, ABW.
Może... To policja.
Może.
Halo, policja, kurwa. Proszę przyjechać na Facebooka. Do Summoner's Rift.
Ricker nie ma Facebook.
Właśnie nie, no ma chyba, czy nie ma.
Nie ma.
O, Rickard, czekaj, bo Diana mogła zejść na bota, na mida. Uważaj nam.
Prawie furcik, prawie ci wyszło.
No zjebany chuj się sfleszował.
On ma blue, widzisz, możesz mu tam zabrać.
No. Lecę.
Nie do ciebie.
Nie ma trutkę na dupie.
No w sumie mam smajta, no.
No, tą.
Kurwa,
Oj, tam zagramy sobie pod tego.
zaczaję się na niego.
No nie wyszło ci to tak tragicznie.
O, zużył smajta. Dobrze, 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 kurwa. Dawaj to blue.
Nie miałem cooldownów na shielda.
Bum. <laughs> Kurwa, sfelu.
<laughs> Jak go tam wysłał?
No ja no mam smajta, nie? <laughs> Goń mnie, goń mnie, dobrze, dobrze, gońcie mnie. Dawać, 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 come on.
Masz bąbelki, biegnij jeszcze.
Come on, baby. Come on, baby. Ty masz Ignite'a, baby? Nie masz?
<laughs> Jaki daje rany tam.
Jezu, znowu Diana i znowu z tym skinem. Boże, to jest chore.
Bo co gramy trzeci raz z tymi samymi.
Trzeci mecz. Tak?
No.
Pro po drugi, my trzeci już.
To ta sama Kalista co była, ona była chujowa.
Kalista jest na midzie teraz.
Dobra, Diana nie ma many.
Tak?
No.
A, to też jest chujowa.
Support to był chyba ten?
Kurde, szkoda, że Singed to nie ma, kurde, takiej za bardzo możliwości zabicia, nie?
Nie, no. No ale potem zabija wszystkich, jak biega.
<laughs> Tak, później to będę sobie biegał i oleję ich wszystkich.
Coś kosztem czegoś, nie?
Tego może nie ma, za późno.
Niestety.
Już się uleczyła.
Idę na mida, zabijemy go.
A ona też, kurwa, flaszkę. Patrz, kurwa, tą Dianę, ile ma potów. Kurwa, co za pojebany, pojebany koleś.
Dobrze.
Nie wiem, co on myśli, że Singedem grać?
Zobacz, ej, zobacz.
Aha.
Nie ma mida.
Ja za bardzo nie mam jak pomóc, nie?
Ej, mikrofon mi opadł. Lol.
Tylko mikrofon?
No.
Chcesz tu trochę farmy stopa? Ja muszę cofnąć tak pośrednio tu się
Nie wiem.
Riker chce, no Riker idź na topa.
czuję.
Po farmę.
Idę, może ją walniemy coś, ej.
No możemy spróbować, nie? O kurwa. O, ulti uratuje mnie, nie uratuje mnie ulti, kurwa. Dobra, stop.
Nie trafi! Czekaj. Miniona zestunowałem, nie?
Kurwa, wszystkie się zjebały.
<laughs> Kurwa, ten ram. Kurwa.
Powiedz, że to ograłem.
Ładnie, ładnie ograłeś.
Tak, <laughs> ale wiesz, że stunowałem miniona?
Nie wiem, widziałem.
Czemu nie skomentowałeś?
Słuchaj, jak coś jest głupie, kurwa, i działa, to nie jest głupie, nie?
Idę ten, mam ulti, skoczę na bota. Oni się wrócili, czy jak?
A nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Jak to nie wiesz, kurwa? Jak to nie ogarniacie swojej linii? Dobra, sam.
Oj. Oj.
Idę, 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 idę.
Tu jest warto.
Skoczę gdzieś tutaj. Ale skoczę, mam ulti.
A skacz maleńki.
No dobra, dobra, dobra.
Gotowi?
No tak.
Dawaj.
Padaj.
Jak ją chciał tam...
Dobrze.
69 za asystę.
Jak ją chciał tam opluć w ogóle, zostawić ją, kurwa.
No ale pomyślałem, że jeszcze hilnie się i co będzie.
To blue już się zrespiło?
Hilfę tutaj.
Nie mam mida.
A, biegnę.
O nie! Mecha gówno przyszło.
Meka.
Batenek, jak się skradanki, kurwa, bawi, nie?
Mecha gówno.
No.
Belka. Zniszczyć kalisty dziecko. Jak mi się muszelka otwiera, widzicie?
Ej, nie. No mów, kurwa. Moja farma z mida.
Ulti.
Masz jeszcze ten skok?
Za 50.
Pierdolę, Diana, totalny kurwa disrespect dla ciebie. Spierdalasz, jak mnie tylko zobaczyłaś.
To poprzez tego ją sfidujesz.
O kurwa! Nie trafiłem.
Kogo to jest ping? To jest mój czy kogo? Bo nie widzę.
Mój.
Twój, bo nie widzę warda w ogóle. To ja kupię po drugiej stronie. Mogę na mida wejść szybko.
Bada.
Wikar, musimy ją zapierdolić.
Zaraz mam ulti, ty też masz pewnie, o.
Tam.
Idę, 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 ej, na mida. O, dawaj mu tego ulta na ryj.
Czekaj, czekaj, już wchodzę, już wchodzę.
Fajny stun w ogóle. Wiktora stun fajnie wygląda, bo się zatrzymuje, tak jak animację zatrzymuje. Idę na topa już, mam ulta.
Mhm.
Kurwa. Zasięgu nie było.
No zero szacunku ta dziwka, nie? Kurwa, kupi 50 tysięcy potów, kurwa, i puszuje, nie?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie, nie dogonimy jej.
Jebany.
Haha, kurwa, jeb, kunek.
Że nie trafiłem z kół <laughs> w nią.
Dawaj, dawaj, masz E zaraz?
Czyli twoja wina.
Masz? Dawaj, ja tankuję easy.
Ona mi wyfleszowała z zasięgu E niestety, w najgorszym momencie.
Powinienem umrzeć, ale jest good, Singed nie musi mieć killi.
Spróbować go? Podjąć? O kurwa, to już nie.
<laughs> Na pewno nie dajwując, no. Znaczy nie ten, nie łapiąc hitów od tureta, nie? Nie no, wejdź z tunkiem w niego, teraz.
Te bąble pasują do ciebie.
Teraz to już. Ach, no.
Tak?
No.
Spuszuj, spuszuj, spuszuj jak ile możesz tam.
Jakbyś z bagien wyjebał.
Chcesz puszować? Mam ci to pusznąć?
Bo ze ścieków.
No i prawidłowo.
No patrz.
No.
Nie. Aż mi się głupio jest, że ja na tych ludzi przegrywałem w tamtej grze.
Albo jak już tego piąta mi w życiu trochę.
Mhm.
Nie ma mida. Warda postawił.
Jak my na nich przegraliśmy?
Mam już ulti.
Kurde, tylko czemu ona tak losowo jak wygrywa?
Propo.
To.
Bo ja failowuję.
<laughs> Jak my na nich przegraliśmy w tamtej grze.
Za 15 sekund mam ulti.
No Kaśka była na midzie, no. To co tu dużo mówić, no.
O, nice. O.
Proszę.
Mid bez flasha.
Spokojnie, synu. Będziemy mieli killa.
Diana, please, please, no bij się ze mną, nie bądź dziwką.
Ja chcę asystę.
Nie bądź
Och, dobrze.
Dobra, masz te, masz
dziwką, no.
Mam.
ulti? Tu chyba tego warda nie mają.
Nie wiem, tu mają na pewno.
Nie wiem, ten koleś to mainuje tą Dianę, czy co, kurwa?
Tu też mieli.
Ej.
Tak, on już, kurwa, chyba zaczął mainować Dianę.
Skacze tam, nie? Gotowi?
Gdzie, na topa?
Nie, na bota. O kurwa.
No i good.
Nie możesz mieć wszystkich killi.
Szkoda.
Ja mam 2-0. <laughs> A, bo to wtedy na początku, jak double poszedł.
Nie ma mida.
No, blue im się zrespiło, byłaby szkoda. Zabrał. O, wziął już, kurwa, patrz.
Meka Ramus idzie na bota, więc chilluj tam. Kurwa!
Padaj.
To propos Kaśka ci da w końcu, czy nie?
Sobie pójdzie.
Ten adres.
Nie wiem.
To jest Rammus.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, bierzemy go, kurwa.
Śmieć. Nie ma damage'a. <laughs>
Jaka szkoda.
Na pewno nie dlatego, że jest tankiem.
O, też tak sądzę.
To, co wy tam gadacie, bo nie słuchałem, bo gankowałem mida.
Nie słuchaj, nie słuchaj.
<laughs> Śmieli się.
To, że da mi, bo jestem tankiem?
Tak.
Da mi, bo jestem tankiem.
Tak, no.
Da mi, bo jestem tankiem.
Dawaj, znikaj, szczurze, i znowu rób.
Jeszcze nie ma multi.
Ja już mam.
Duży cooldown jest trochę na ulti tego. To chujowe jest.
No.
A Twitch bez ulti jest trochę gówniany w teamfightach.
120.
Idę, idę.
Nie ma Diany, nie? Nie ma Diany ogólnie. So care, guys. Dobra, przyszła, jest u mnie. Chce się ze mną bawić. Kurwa, ty dziwko.
Idę, chodź blue ci tam.
Dobra, już mam multi.
No, znikaj.
Czekaj.
Danke.
Kaśka, spokojnie, wyjmij go trochę, potem nie będzie się dusić.
<clears throat> To śmiesznie.
No i to jest dżungler, i to jest dżungler, a nie. 2 na 10, 10 na 2 ma. Co? Idziemy tam, idę tam, idę tam.
A ja nie. Może jednak?
Furcik?
Cześć.
Flashnęła.
A ja nie dojdę mi się.
Nie dojdę, uuu.
Bo butów nie ma.
A czy w butach się dochodzi?
No ja tak.
<laughs> No on tak.
On tak. <laughs>
Bez butów ani rusz.
Propo, słyszałeś? No, nowe fetysze?
Musisz spróbować.
No.
Propo zawsze w skarpetkach.
Pończocha.
<laughs>
Dobra, ja rekalne.
<laughs> Mój ty Boże.
A jakie pończochy? Takie...
Takie z zapinkami.
Dopinkami, tak? <laughs>
No i kokardkami.
Fu.
Jest szczur. Szczur.
No, Drake'a zrobili.
Zabrali mi. Wjechał z flashem.
Nie ma Diany, nie ma Diany. Ostrzegam.
Jana sfidowana weźmie na hita Twitcha.
W którym momencie ona jest sfilowana?
Nie, ja jestem bardziej.
Klient znowuż? <clears throat>
Ja to do mnie teraz, ja nie wiem, zjebany mam.
Klient.
<laughs> Poza już pończoszki.
<laughs> Już ma na pewno na sobie, tylko musi dżinsy ściągnąć musi.
Jestem gotowy.
<laughs>
Jest. Coś tam nami zołnić. Ej wuj. Ej wuj.
Zobaczcie, ej, chłopaki. Dziewczęta.
Nie, ja nie.
I Kaśka.
Jak ci się stunuję. Dobra, chuj, nie będę miał asysty nawet już.
No ta Diana, no chyba kurwa se żartujesz, koziaka.
Jak go tam opluli. <laughs> Zostawili go na pastwę towera już.
Nie no, mógł jeszcze od trutki paść, miał wybór.
Mógł mu się, gdyby biegał, tak biegał w miejscu, brawo ja.
Co? Biegał w miejscu.
Mógł biegać, to mógłbym się zawsze shield odnowić. I by rekalnął.
Dałem mu wybór, ale nie skorzystał.
Biegał w miejscu i chuj. Zobacz, ej, tutaj.
Zginął przez swoją głupotę po prostu, ignorancję. <laughs> Na hita ty ją bierzesz.
Biedna nami.
Pada na hita od każdego.
No, 3 HP.
No nie, 4 HP.
Pa, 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 pa. Pa, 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 pa.
Czemu ty masz takie skrzydełka dziwne tam?
Kurwa mać. Bo mam fajne takie skrzydełka. No padłem, bo wskoczyłem sobie jeszcze.
No czemu ty miałeś takie fajne skrzydełka, jak skakałeś?
No bo to jest ten skin taki fajny.
O, pay to win.
<laughs> Pay to win.
O mój Boże.
Na tych skrzydełek kupiłem tego skina właśnie.
Nie.
Nie ma ulta, ej, dawaj ulti, Wiktor.
O, Diana, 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 czemu się nie chcesz ze mną bić?
Armorek teraz bierze na hita jednak.
A kiedy oni to blue biorą?
A nie lepsze mobility na Twitchu albo ten?
No ja uwielbiam buty trójki, to są moje ulubione buty, zawsze je kupuję.
Berserki?
Powoli dochodzi.
Na każdym AD carry?
No prawie na każdą postać.
Hi guys.
Na Dravena tak samo.
Chcecie trochę dydaktycznego smrodku?
Na gówniaka tak samo.
No nie lepiej zrobić sobie berserki i czerwony ten? Upgrade?
Ale buty trójki są takie fajne, tak szybko biegam. Nawet jak dostanę hitka jakiegoś. Nie rzucaj mi jeszcze tych bomblów.
No właśnie, nie rzucaj mu bomblów, co ty w ogóle?
To sobie wyobrażam, nie? Rikard. Zrób cosplay Twitcha, niech Jarek zrobi cosplay nami.
Czekaj.
A ty kogo cosplay zrobisz?
Jinx.
No, się nadaje.
A czemu, bo...
O, Eni.
A nie masz. Ej. Propo, jakiś komentarz do tego?
Nie wiem, Kaśka, czy się nadajesz na cosplay.
Propo zrobi cosplay Ari.
<laughs> A czemu?
Nie no, Ramus, czego ty tu chciałeś, kurwa?
No, popstar Propo.
Mana mi się skończyła, no!
<laughs>
No! No! No!
Biegnę tam na topa, ale chyba nie zdążę.
No! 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 No!
Ale daj się ograć, ograli cię ich chuj.
No! Ej, no kurwa, trzech ich było.
Bąbelki.
Za flash, no bez przesady. A.
GG.
Oh, so sad. So sad, guys. So sad.